Witam Państwa serdecznie na swoim kanale. W dniu dzisiejszym chciałabym przybliżyć Państwu problematykę zadośćuczynienia za wyrządzone szkody. Już wcześniej mieliśmy możliwość zapoznania się z tym, co przysługuje osobom poszkodowanym w wypadku. I w tej sytuacji, kiedy my sami osobiście odnieśliśmy szkodę na swojej osobie, wiemy już z wcześniejszych odcinków, że te szkody dotyczą nie tylko obrażeń naszego ciała, obrażeń, jakie doznaliśmy właśnie w sferze fizycznej, ale przede wszystkim też w sferze psychicznej. Niejednokrotnie stanowi to duży problem w wyliczaniu należnej kwoty zadośćuczynienia, bo w tym odcinku chciałabym zwrócić szczególną uwagę na kwestię, jaką jest zadośćuczynienie. Przysługuje ono osobom poszkodowanym według kodeksu za uszkodzenie ciała lub wywołanie właśnie rozstroju zdrowia, nie tylko właśnie fizycznego, ale również zdrowia psychicznego. I w tym miejscu chciałabym przywołać orzeczenie Sądu Najwyższego, które w dużej mierze właśnie obrazuje to, jakiego rodzaju kwoty mogą być dochodzone przez osoby poszkodowane. Musi być to przede wszystkim kwota nie o wartości symbolicznej i nie może być ona też nadmierna. I dla określenia właśnie rozmiaru doznanej krzywdy Sąd Najwyższy w wyroku z dwa tysiące osiemnastego roku powiedział, że trzeba przyjąć następujące elementy, mianowicie wiek poszkodowanego, stopień cierpień fizycznych, jak również psychicznych, które poszkodowany doznał w wypadku, ich intensywność i czas trwania. Istotnym też elementem w przypadku doznanych szkód właśnie w obrębie fizycznym, jak też psychicznym, jest nieodwracalność następstw uszkodzenia ciała lub wywołanego rozstroju zdrowia. Istotnym też elementem jest to, że my niejednokrotnie jako osoby poszkodowane też wykonujemy już prace zawodowe, jesteśmy też uczniami i doznany wypadek w istotny sposób dezorganizuje nam nasze życie. To również ma wpływ na wysokość przyznawanego zadośćuczynienia. Te wszystkie elementy wzięte razem pod uwagę dają możliwość oszacowania kwoty zadośćuczynienia. Taka kwota zawsze jest ustalana indywidualnie. Niestety nie ma na chwilę obecną wypracowanych żadnych tabel, które mówiłyby, Jakiego rodzaju kwota zadośćuczynienia przysługuje osobie poszkodowanej w wypadku? I tak nie możemy miarkować e, tymi samymi elementami osobę, która ma bardzo podobne na przykład złamanie kończyny dolnej, bo elementy, o których już właśnie wspomniałam, będą u każdego z nas różne. Dlatego też w kwestii wyceny zadośćuczynienia, ustalenia rozmiaru kwoty, jaka należy się osobom poszkodowanym, służę Państwu swoim wieloletnim doświadczeniem w tym zakresie. Dziękuję Państwu za uwagę w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji swojego kanału, albowiem dzięki niemu mogę go rozszerzać i docierać do jak największej ilości osób poszkodowanych, którym chciałabym pomóc. Dziękuję.